Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale, na kanale Kościoła Chrystusa Zbawiciela. Obchodzimy dzisiaj czwartą niedzielę Wielkiego Postu, a jednocześnie drugą niedzielę kwarantanny. To już drugą niedzielę z rzędu spotykamy się wirtualnie zamiast w naszym stałym miejscu. Mam nadzieję, że już udało Wam się przeczytać dzisiejszy tekst kazalny. Jest nim Psalm 121. I dzisiaj w trakcie naszych rozważań postaramy się skupić się na trzech rzeczach. Są to rzeczy, o których pisze psalmista. I wraz z nim będziemy się uczyć tych rzeczy, które on sam zaczyna lepiej rozumieć. Przede wszystkim nauczymy się nazywać rzeczy po imieniu. Epidemia jest zagrożeniem dla każdego z nas i udawanie, że ona nie dotknie nas, ludzi wierzących, jest absurdalne. Nie uciekajmy od tego problemu. Oprócz tego, drugą rzeczą, której się nauczymy dzisiaj, jest rozumienie tego, że Bóg jako kochający Ojciec jest twórcą wszystkiego. Absolutnie wszystkiego. Włącznie z tymi przeszkodami na drodze, które mogą nam się trafiać. A więc nikt sobie lepiej z nimi nie poradzi niż On, ten Stwórca. To On zsyła właśnie sposób na pokonanie tych przeszkód. I trzecią rzeczą, której się dzisiaj nauczymy, o której sobie będziemy przypominać, to jest to, że nie warto się bać. Nie bójmy się. Jest to najczęściej spotykany nakaz w Biblii, ponieważ Bóg wie, jak bardzo zapominalscy jesteśmy, jak łatwo się lękamy. Będziemy sobie przypominać o tym, że nie warto się bać. A więc nazwijmy rzeczy po imieniu, nie uciekajmy od problemu. Nasz pierwszy argument na dzisiaj. Psalm 121, który jest tak zwanym psalmem stopni, był śpiewany przez Izraelitów, którzy szli stromymi drogami do Jerozolimy, która była położona wysoko w górach judzkich. Robiło się to zwykle 3 razy w roku, kiedy udawało się do świątyni jerozolimskiej właśnie z okazji dorocznych świąt. I te pieśni, które były śpiewane w trakcie tej pielgrzymki, miały przygotować Izraelitów na osobiste spotkanie z Bogiem w świątyni.
Całe to wydarzenie było wyrazem tęsknoty i pragnienia zbliżenia się do Jahwe. Podróż przez góry zawsze wiązała się z pewnym niebezpieczeństwem. I patrząc przed siebie, psalmista widzi zagrożenie, widzi niebezpieczeństwo w postaci góry i uświadamia sobie, że nici z bezpiecznej przeprawy. Teraz przed nim pozostaje sama niepewność. I to, czego uczy nas ten psalm, to nazywanie niebezpieczeństwa po imieniu. Powinniśmy uznawać istniejące zagrożenie. Nie możemy udawać, że góra nie stoi przed nami lub że wirus nas nie zaatakuje. Niektórzy poszli o krok dalej, twierdzą, że nie ma żadnego wirusa i twierdzą, że chrześcijanin nigdy na nic nie ma prawa zachorować. Droga przed naszym psalmistą jest długa i nieznana, ale nie ukrywa on, że się boi, że potrzebuje pomocy. Być może dzisiaj zadajemy sobie podobne pytania. Jak ja w obliczu tej epidemii przeżyję? Jak przeżyję ten niepewny okres? Jak zarobię na własne utrzymanie? Jak dostanę się na szczyt tej góry, która stanęła przede mną? Wiem, że mam zachować odległość od ludzi, ale co jeśli sprawi to, że będę się czuł odizolowany i samotny? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie wiemy, jak długo to potrwa, jak długo potrwa ta kwarantanna. Psalm 121 mówi bezpośrednio o tym, że ciężar trzeba nazywać ciężarem, problem problemem. Kiedy psalmista zauważa problem, przypomina sobie w tej samej sekundzie o tym, gdzie można szukać rozwiązania. Werset drugi. Moja pomoc jest od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Dlaczego jakaś jedna góra miałaby stanowić dla mnie problem? Jeśli moja pomoc nadejdzie od tego, który stworzył tą górę, stworzył rzeczy większe i potężniejsze niż ta góra. W wersetach trzecim i czwartym czytamy o tym, że Bóg ciągle pomaga swoim ludziom. Nie ucina sobie drzemek, nie zapomina o niczym, nie popełnia błędów. Natomiast pilnie obserwuje i czuwa nad wszystkim, co się dzieje z nami, z naszym miastem, z naszym krajem, z naszą parafią. On czuwa nad tymi dniami lub tygodniami kwarantanny, które są przed nami. Pamiętaj o tym, kiedy nie będziesz mógł zasnąć lub kiedy obudzisz się z trwogą w środku nocy. Pamiętaj o tym, że Bóg jest naszym stróżem. Nie ma takiej dziedziny twojego życia, która nie znajdowałaby się pod kontrolą i opieką Bożą. Ale co jeśli boisz się? Boisz się o własne bezpieczeństwo, bezpieczeństwo finansowe. Jeśli martwisz się o swoją rodzinę, o swoje relacje z przyjaciółmi, Co jeśli doświadczasz samotności lub nie będziesz wiedział, jak utrzymać normalną tygodniową rutynę? Co jeśli właśnie posypały się twoje zaplanowane wyjazdy, być może nawet umowy z potencjalnymi kontrahentami? Być może wcale nie masz takiego wrażenia, że Bóg czuwa nad wszystkim i że wszystko jest pod kontrolą. Jeśli tak rzeczywiście jest, to to, czego potrzebujesz, to życie wiarą w oparciu o Słowo Boże. Jest tyle przypadków w Piśmie Świętym, które przypominają nam o tym, że ponieważ Bóg jest suwerennym Bogiem, może wprowadzać takie zmiany w nasze życie, jakie tylko będzie chciał. I często to są nieprzyjemne rzeczy, czasem nawet mogą wydawać się okrutne. Ale jeśli Bóg nie może robić z tym światem, czego mu się zechce, to nie jest Bogiem. Jeśli Bóg jest Bogiem, jeśli jest projektantem i autorem tego świata, jeśli był wystarczająco inteligentny, by go stworzyć, to na pewno wie, co robi, wprowadzając te zmiany. W przeciągu ostatnich 100-150 lat pojawiły się nurty w chrześcijaństwie, które sprowadziły osobę Boga do takiej dobrej wróżki, która rozdaje wszystkim wyłącznie dobre rzeczy, pozytywne uczucia. Mówi się, że Bóg jest tylko dobrocią, albo że Bóg jest tylko miłością. I w ten sposób Kościół próbował sprzedać ideę Boga niezainteresowanemu społeczeństwu. I w wyniku tych działań sam Kościół uwierzył, że Bóg jest tylko dobry, że Bóg jest wyłącznie miłością. Miłość stała się Bogiem. To dlatego teraz często nawet chrześcijanie twierdzą, ten wirus nie może pochodzić od Boga. Przecież Bóg jest dobry, a dobry Bóg nie zsyła na swoich ludzi zarazy. Jest to pierwszą oznaką nieznajomości Pisma Świętego. Tacy ludzie, czytając Biblię, patrzą na Słowo Boże przez pryzmat własnych doktryn i wyobraźni. Albo po prostu tej Biblii nie czytają. Jeśli masz swoją Biblię przed sobą, mam nadzieję, że tak jest, otwórz proszę ze mną drugą księgę Kronik, 7 rozdział i przeczytamy dwa wersety. Druga księga Kronik, 7 rozdział, wersety 13 i 14. Bóg mówi: jeśli zamknę niebo, żeby nie było deszczu, jeśli rozkażę szarańczy, aby pożarła ziemię, jeśli też ześlę zarazę na swój lud, i jeśli mój lud, który jest nazywany moim imieniem, ukorzy się, będzie modlić się i szukać mojego oblicza i odwróci się od swoich złych dróg, wtedy wysłucham go z nieba, przebaczę mu grzech i uzdrowię jego ziemię.
Tak, Bóg może zesłać zarazę na swój lud. Jest Bogiem i ma prawo do wszystkiego. Rozważając tak trudne tematy, pomocny może być dla nas tekst z Katechizmu Heidelberskiego, którego 27. pytanie brzmi: co rozumiesz pod pojęciem opatrzność Boża? Odpowiedź brzmi tak. Wszechmocną i wszechobecną potęgę Boga, dzięki której zachowuje On niebo, ziemię i wszelkie stworzenie, prowadząc je jak gdyby za rękę. Ani zioła i rośliny, ani deszcz i susza, ani urodzaj i nieurodzaj, ani pokarm i napój, ani zdrowie i choroba, ani bogactwo i ubóstwo, ani żadna inna rzecz nie jest dziełem przypadku, lecz pochodzi z Jego ojcowskiej dłoni. Pamiętajmy o tym, że Bóg jest stwórcą nieba i ziemi. Nie okłamujmy się. Bóg nie jest tylko do zarządzania rzeczami pozytywnymi. W szkole miałem straszne kłopoty z matematyką. Nie umiałem, nie rozumiałem jej. Często stałem przed tablicą jak głupek i totalnie nie wiedziałem, jak rozwiązać to lub inne zadanie. Ale to, że ja nie znałem poprawnej odpowiedzi, nie oznaczało wcale, że tej odpowiedzi nie ma. Podobnie jest z problemem cierpienia. Jeśli ja w swojej głowie nie potrafię odnaleźć rozwiązania równania kwadratowego, to nie znaczy, że ono nie istnieje. Jeśli ja w swojej głowie nie potrafię odnaleźć przyczyn do istnienia cierpienia, to jeszcze nie znaczy, że te przyczyny nie istnieją. Ortodoksyjni chrześcijanie od wielu wieków, powtarzając credo nicejsko-konstantynopolitańskie, twierdzą, że wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Każdy niewidzialny dla nas wirus także został stworzony przez Boga, do celów, które Bóg uważa za potrzebne w tym czasie. Dzisiejszy psalm świetnie nam przypomina o tym, że Bóg wciąż strzeże swoje stworzenie, nawet wtedy, kiedy musimy doświadczyć trochę cierpienia. Dzisiejsza lekcja z katechizmu przypomina nam o Jego opatrzności i o tym, że nawet jeśli Bóg zsyła zarazę lub chorobę, to wciąż przyjmujemy to jako z Jego ojcowskiej dłoni. Ponieważ ojciec wie lepiej, czego potrzebują jego dzieci. Jeśli ziemski ojciec może się mylić, to Bóg ojciec takich błędów nie popełni.
Niech kolejne pytanie z katechizmu heidelberskiego będzie dla nas pocieszeniem. Wiemy już, czym jest opatrzność Boga, ale co teraz z tą wiedzą zrobimy? Pytanie 28 z katechizmu brzmi tak. Czemu służy wiedza o stworzeniu i o opatrzności? Odpowiedź. Temu, abyśmy zachowując cierpliwość wśród niepowodzeń i wdzięczność w sytuacjach pomyślnych, zawsze ufali, że we wszystkim, co nas spotyka, Bóg pozostaje wiernym i dobrym Ojcem, że żadne stworzenie nie zdoła odłączyć nas od Jego miłości, bo On trzyma wszystko w swoim ręku i bez Jego woli nie jest ono w stanie działać ani nawet się poruszyć. Jest jeszcze jeden psalm, lubiany przez wszystkich chrześcijan, psalm 23, który podobnie dodaje nam otuchy w tych ciężkich czasach, przypominając o tym, że nawet gdybym szedł śmiertelną doliną, nie będę się bał, zła się nie ulęknę, ze względu na mojego pasterza i stróża. Te trudne czasy wyglądają nieciekawie z perspektywy, w której się znajdujemy, ale za jakiś czas, patrząc wstecz, będziemy rozumieli działanie Boga o wiele lepiej. Pamiętacie historię o tym, gdy Bóg kazał Abrahamowi złożyć Izaaka w ofierze? Kiedy czytamy o tym, możemy pomyśleć sobie, a to jest niesprawiedliwe. I Abraham i Izaak pewnie myśleli wtedy dokładnie tak samo. Z perspektywy czasu miało to sens. Ponieważ odkrywamy, że Bóg nie działał spontanicznie, ale miał przygotowany scenariusz i zainterweniował. Czy pamiętacie historię o Józefie, którego bracia sprzedali do Egiptu? To nie miało wtedy żadnego sensu. Ale z perspektywy czasu, kiedy nastał głód, a Egipt był dobrze zaopatrzony w jedzenie, nagle ta sprzedaż Józefa do Egiptu nabrała sensu. Zamordowanie Mesjasza na krzyżu w ten mroczny dzień wydawałoby się nie miało żadnego sensu. Ale z perspektywy czasu ma ono ogromny sens i znaczenie. Z dzisiejszego rozważania powinniśmy zapamiętać trzy rzeczy. Nie powinniśmy udawać, że zagrożenia nie ma. Powinniśmy stawiać jemu czoła. Możemy to robić choćby przez to, że słuchamy naszych rządzących, nie ignorujemy ich zaleceń. Pamiętajmy, że wszystko, co dzieje się w tym świecie, przyjmujemy jak z ojcowskiej ręki. Tak samo dobre, jak i złe lub trudne dla nas rzeczy. I wiedząc, że wszystko, co się dzieje, jest pod kontrolą Stwórcy, nie mamy czego się bać. Dlatego z odwagą możemy nie tylko troszczyć się o własną rodzinę, ale i pomagać potrzebującym.
Nie powinniśmy udawać, że zagrożenia nie ma. Pamiętamy, że wszystko, co się dzieje, dzieje się z woli Boga, Stwórcy, który zsyła nam to wszystko jak ze swojej ojcowskiej ręki. I pamiętamy o tym, że jeśli wszystko jest pod kontrolą tego Stwórcy, nie mamy czego się bać. Nawet w czasach, kiedy Bóg zdaje się być nieobecny, pamiętajmy o tym, że sam Jezus doświadczył palącego bólu tej nieobecności Ojca, kiedy zawołał: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Tak, Bóg jest królem, ale królem, który zstąpił na ziemię i wstąpił nie na tron, ale na krzyż. Tak, Bóg jest pełen chwały, ale nie ma większej chwały ponad to, że odłożył na bok swoją chwałę, odłożył na bok swoją moc, aby stać się słabym i śmiertelnym. W liście do Filipian w drugim rozdziale czytamy takie słowa. Chrystus, będąc w postaci Boga, nie uważał bycia równym Bogu za grabież, lecz ogołocił samego siebie, przyjmując postać sługi, stając się podobny do ludzi. A z postawy uznany za człowieka, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. Pochylmy nasze głowy do krótkiej modlitwy. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że jesteś naszym Stwórcą, jesteś naszym stróżem, jesteś naszym pasterzem. Dziękujemy Ci za to, że przypominasz nam o tym, co uczyniłeś dla nas na krzyżu poprzez swojego Syna. Prosimy Cię, Panie, o to, żebyśmy w obliczu tej epidemii i tych niepewnych czasów, żebyśmy się nie bali, żebyśmy zawsze ufali Tobie w każdej dziedzinie naszego życia, żebyśmy polegali tylko i wyłącznie na Tobie. Na Tobie, na Bogu, który jest naszym Stwórcą, który zaprojektował wszystko, stworzył wszystko i zsyła nam wszystkie rzeczy przyjemne i nieprzyjemne, ale zsyła je ze swojej ojcowskiej dłoni, ponieważ Ojciec wie lepiej, czego potrzebują Jego dzieci. Dziękujemy Ci, Panie, za to przypomnienie i prosimy Cię o to, żebyś przypominał nam w tygodniu przez swojego Ducha Świętego o tym, żebyśmy się nie bali, żebyśmy pamiętali o tym, że nie warto się bać, jeśli mamy w Tobie naszego Ojca. Dziękujemy Ci i modlimy się w imieniu naszego Zbawcy Jezusa Chrystusa. Amen.